Witam wszystkich. Dzisiaj, y, dzisiejsza Ewangelia o synu marnotrawnym właśnie zwróciła mi uwagę na y, dwa rodzaje grzechów. Czyli to są y, grzechy zewnętrzne, które są widoczne, i grzechy wewnętrzne, czyli które są w człowieku i one nie są widoczne. No i tutaj chciałbym podać przykład, <clears throat> na przykład grzechów zewnętrznych, czyli tych jas, jawnych, tych odkrytych, takie, które, które widać. Czyli to jest na przykład kradzież, cudzołóstwo, oszustwo lub pijaństwo, nie? Bo to jest, to jest widoczne, czyli ktoś kogoś okradnie, tu przykładowo, to ta druga osoba no wie w tym momencie, wie to, że została okradziona przez kogoś, nie? No i, i, i oczywiście czuje tą krzywdę, czuje ten ból, bo, bo oczywiście po, po, po takim czymś na pewno jest ból, na pewno nie jest wesoło, nie? I po prostu to czuje, nie? Ale wie teraz z jakiego powodu, czyli to, co czuje, o tym chcę powiedzieć, czyli jeżeli czuje ten ból, to wie z jakiego powodu, czyli powodem tu jest jawny grzech, czyli kradzież, nie? I to samo jest, jest przy innych, czyli, czyli przykładowo oszustwo, nie? Jeżeli ktoś zostanie oszukany przez kogoś, nie? I to wyjdzie po, po, po jakimś czasie, no to też wie, nie? Też jest ból wtedy, że został oszukany, no i wie, nawet dokładnie wie prze, przez kogo i dlaczego to się stało, nie? No i tutaj też wymieniłem, nie, że, że, że też pijaństwo, nie, czyli, czyli tutaj jakby można już mieć no, największe pretensje to do siebie, nie? No i, no i teraz drugi rodzaj, powiem o grzechach ukrytych, czyli takim jednym właśnie z grzechów ukrytych jest pycha, dzielenie ludzi na lepszych i gorszych, poniżanie kogoś, pogarda, brak akceptacji, odrzucenie, ocenianie. Czy mi ktoś pasuje, przykładowo, czy mi ktoś nie pasuje. I tu na przykład pod względem materialnym, nie? Lub pod względem wyglądu lub, lub wykształcenia, nie? I to są grzechy ukryte, dlatego że te osoby jakby też są, można powiedzieć, ukryte i, i, i przykładowo mają dobre posady, mają dobre wykształcenie, mają domy, czy, czy też mieszkania i, i, i rodziny, czyli to życie ich, można powiedzieć, jest wzorowe, nie? Natomiast te grzechy, przykładowo brak akceptacji, nie? To jest, to jest w człowieku. I tutaj co ja chcę powiedzieć, że jeżeli taka no, dana osoba nie akceptuje kogoś z jakiegoś tam powodu, no powód może być różny, może być to przykładowo brak wykształcenia i ta osoba już nie jest akceptowana przez jedną lub nawet przez, przez grono jakieś, nie? W tym momencie. I tu chodzi mi o to, że y, ty, jeżeli nie jesteś akceptowany przykładowo, to to odczujesz. Ale znowu z drugiej strony nie będziesz wiedział dlaczego, nie? Bo ci nikt nie powie, słuchaj, nie przyjdzie do ciebie i nie powie, ja ciebie nie akceptuję, bo ty przykładowo nie jesteś osobą wykształconą, czy masz po prostu jakąś, no nie wiem, pracę gdzieś w jakiś tam, nie wiem, pracujesz jako rolnik, czy pracujesz jako sprzedawca i to mi się nie podoba, bo jestem inżynierem i tak dalej. To też jest oczywiście, to też można tutaj dodać, że to jest też poniżanie kogoś, nie? Czyli, czyli to może nie być powiedziane. I, i tu mi o to chodzi, że to są właśnie ukryte, ukryte grzechy, ale które też nas dotykają i nas ranią. I ciężko jest teraz y, rozeznać, nie? Bo zazwyczaj, jeżeli tak się dzieje, czyli jakaś osoba jest y, nieakceptowana lub odrzucona jest, nie? Lub niechciana jest przykładowo przez kogoś, ale ten ktoś mu tego nie powie, nie? Ale tak jest, nie? No to wtedy ta osoba może czuć ból. Ból może czuć, może się źle czuć, nie? Bo to jest y, też grzech y, wymierzony dokładnie w jej stronę. Nie? Czyli tu on jest y, zakryty, on jest ukryty po prostu, nie? Czyli, czyli to jest ta różnica, gdzie kiedy jest grzech jest od, odkryty, wtedy on jest jawny i wtedy wiesz dokładnie y, po prostu, czym zostałeś zaatakowany, czyli kradzieżą, tak jak mówiłem wcześniej, ktoś cię okradł, ty wiesz, o co chodzi, nie? A tu w tych grzechach ukrytych po prostu jak pogarda, jak y, odrzucenie, jak brak akceptacji, dzielenie ludzi, obmawianie ludzi i tak dalej, to tego się nie wie. Tego się nie wie, ale to się czuje. Nie? Czyli, czyli to jakby ten temat chciałem poruszyć, że też jest coś takiego i, i, i też przede wszystkim podkreślić to, że to nie jest jakaś tam cecha charakteru czy, czy, czy coś innego, tylko że to są autentycznie, to są grzechy i, i my, jeżeli coś takiego mamy po prostu w sobie, to, to musimy o tym wiedzieć, że ranimy drugich. Ranimy ich w sposób, tu można powiedzieć, niewidoczny, taki, że oni nie wiedzą, co się dzieje, ale te osoby przy nas się źle czują, nie? No i tak krótko właśnie chciałem się podzielić tym doświadczeniem. Dziękuję. Pozdrawiam.